Witajcie, witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na nową gierkę. Jest to Jailbreak Rush, czyli ucieczka z więzienia. Gra oczywiście internetowa, za darmo, jak ja to lubię, więc lecimy, start! Uwaga, człowieku, jestem niewinny, ale ktoś mnie wrabia. Jeśli czegoś nie zrobię, zginę tutaj. Za 2 tygodnie przenoszą mnie do więzienia o zaostrzonym rygorze. Muszę działać szybko. Dobra. Na całe szczęście mam już plan. Dalej. Jak grać? Kliknij, przytrzymaj, puść. Trzymaj się planu, żeby wyrwać się z tej nory. Okej. Plan pierwszy. Mapa. Pozostało 14 dni. Obecne zadanie mapa. Co tu trzeba robić? Aha, klikać. Patrzcie, leci. Ktoś idzie, zbliża się, trzeba puścić. Dobra, czaję, o co biega. Kanuta. Idź, strażniku. Pamiętacie taki serial Prison Break? Skazany na śmierć. Kanuta. Tururu, tu, tururu. O, wraca, wraca. Tylko widzę, że tu nam czas upływa, więc mam mało czasu na to wszystko. Idź, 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 ciulu. Tururu. Tu będę obserwowała cień. Zobaczcie, bo jak będzie się cień zbliżał, to po prostu trzeba przestać. Gdzie? Tym, tym. Tak, udajemy, że nic się nie stało. Nie, w ogóle. Nic się nie dzieje. Tu, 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 tu. Trulu. Leci dalej. Dobrze. Patrz, taki ogień leci. O, ogień! Chciałam powiedzieć i chciałam wygrać, ale się nie udało. Fail. Idź. Nara, frajerze. Jak to by powiedział Tiger Bonzo. Kurde, jesteśmy na końcówce. Bumba! Zrobione. Dalej. Młoteczek. Okej. 13 dzień. Dalej. Oj. Idzie strażnikos. Strażnikos gigantos. Nara, nara, nara. Do widzenia. Tu, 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 tu lecisz. A to więzień? A przy nim można? Może nas nie zdradzi. Ej, bez kitu można. On tylko pokazał tak. Siema, stary. Powinien nas ostrzegać, że idzie, kurde, strażnik. A nie powiedział tego. Dobrze, nie skapuj się, chociaż tyle. Dobra, idź. Patrz, jak dobrze mi idzie, kurde. A, kurde, dobrze przestałam. Trzeba tu uważać na niego. Jeszcze żadnej skuchy nie było. Uwaga, uciekam z więzienia, skazany na śmierć. Dobra, lecimy przy nim. Ogień, ogień! A on pokazuje takie, uważaj, może to prawda. Bez kitu! Udało się! Bumba! Lecimy dalej. Co mamy? Wiertełko. Proszę bardzo. Tu, tu, dum.
O, patrzcie, on tak się cofa. Kurde, to jest taka teraz zmyła. A, kurde, ale by mi się nie udało, ale bym się skusiła. Tym, trym, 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 pompa, ciśnij, ciśnij. A, to więzień, dobra, przy nim możemy. Znaczy tutaj jest czas, więc musimy się z czasem zmagać. O! I się co? O Jezu, ale bym się skusiła, ale by było. Ale by było nieźle. Byłoby bicie. O kurde, ej, mi się wydaje, że on powinien to zobaczyć. Dziwna sprawa. Ale wraca. Ty, on może to słyszy, że ja tak walę tym młotem. W sumie to jest głośne. A dobra, przy nim mogę. Patrz, jak leci ogień. Jazda. Kto to idzie? To idzie strażnik? On się tak cofa dziwnie. To jest strażnik na bank. On takie daje zmyłki, taki cień do przodu, do tyłu i tak się cofa. Dawaj, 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 bo nam mało czasu zostało. Dobra, przy więźniu możemy. Lecisz na Szczecin! No ja nie wiem. On tak chyba udaje, że nie widzi. Jeszcze mi się nie udało skusić. Aż mi się chce tak, wiecie, na siłę skusić. Żeby on to zobaczył, żeby faktycznie przyczaić, czy on to widzi, czy nie widzi. Czy on to udaje. O kurde, i myślałam, że już dojdę. Bym tak do końca leciała, że mi się uda, pewnie by wyskoczył ten policjant głupi. Idzie. Czekajmy na niego. Idź, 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 idź. Nara, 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 nara. Kurde, wrócił. Szybko, bo mi czas leci. Idź, idź. On coś tu przeczuwa. <gasps> Ej, no prawie to zobaczył, no. Jak nic. Idź. Jest, uda się, uda. Dobra, więzień. Uda się. Kurde, ledwo! Dalej. Wiercenie. Teraz wiercimy w ścianie? O kurde. O nie, to teraz będzie ciężko. Ten czas tu płynie, a ten lata. On będzie to słyszał, on się będzie cofał. Na bank! Dobra, więzień. Czy on nam pomaga? Czy jak to wygląda? Może on chce z nami uciec. Może chce skorzystać z tej okazji. Kto wie? Lecisz, typie. Kurde, ja myślałam, że on to przyczai. Ale patrz, jak mi czas szybko ucieka. Nie wiem, czy ja to zdążę zrobić. Ale jazda. Tak na przypale zrobiłam, bo wyszedł, kurde, ten jeden. O! Przyłapano cię. A i mogę jeszcze raz? Dobra, lecimy. Trzeba teraz uważniej grać. Dawaj, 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 bombo. O, już od razu na wstępie. Ostrzeżenie, szybko. Teraz nie będę się bać. Dobra, lecimy na przypale albo wcale, jak to się mówi.
O, przyszedł, patrzcie, ten czas, kurde, i tu trzeba jakoś dużo tego wiercić. No w sumie ściana jest ciężka do zrobienia. To on? No nie, to więzień. Dawaj, ziomek, bo kurde, już zaraz będzie nam 1/4 tego czasu, no. Ale w sumie nie, no nie jest tak źle. Idź! Bumba! A kurde, usłyszał! Ale nic nie powiedział. W tym tkwi sekret po prostu. Dawaj! No kto mnie tutaj tak... Uuu! Zapomniałam puścić. Raz jeszcze, da się? Musimy przejść tą grę. Tak, już jestem wciągnięta w to. Dawaj. To będzie, kurde, policjant, chciałam powiedzieć. Więzień. Nie więzień, tylko ten. Jak się nazywa typ, który w więzieniu pilnuje? Można powiedzieć, że policjant. To będzie on. Tak. Wiedziałam, ale dziwne, że na początku więzień wyszedł, a nie policjant. Dawaj na pompie. Dobra. Ten daje takie. O, teraz przyjdzie policjant. Jest! Strażnik więzienny. No co, kurde, wypadło mi z głowy, taka durnota. A kurde, tak chciałeś mnie wrobić, ale nie, bo ja już znam te twoje sztuczki. Mhm. O, może on to słyszy, tak jak już jestem tak na krawędzi, no nie? Dobra, lecimy. Lecisz, bo mamy mało czasu, ale byłby przypał, no bez kitu, ja myślałam, że on to zobaczy. Jeszcze raz, dajcie mi jeszcze raz, błagam. Kurde, jest kiepsko. 8. dzień, dawaj, dawaj. Aaaa! Tutaj czas szybko leci, albo ja mam dużo do zrobienia. Tum, trym. Dobra, więzień. Dawaj, dawaj na pompie. Więzień, idź powoli. Je! Nie, już mnie ta gra zaczyna denerwować po prostu. Dawaj, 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 dawaj. Bo czas ucieka. Nas nie dogoniat. Nas nie dogoniat, nie dogoniat. A, to on, myślałam, że już więzień. Słabo. Ej, za jego plecami to zrobiłam. Dobra, dawaj. Dawaj, dziudziu. Szybko. Bądź na połowie chociaż. Ach, skubany przylas. Idź! Do widzenia. Szybko. Jest to więzień. Dawaj, ja chcę być na połowie, proszę cię, bo już prawie mam połowę czasu, kurde, minęła. Ach, ten... Ale nie, w sumie jesteśmy na większości, więcej niż połowa minęła. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ucieczka z czasem. Ucieczka. <laughs> Wyścig z czasem, co ja mówię? Szybko.
To będzie policjant. Tak! To był on. Ale zobaczcie, uda mi się. Jak się nie będzie wracał. Dawaj. Na pompie! Pompa, pompa, pompa! Ciśnij! Kurde. To będzie on. Wiedziałam. No weź, idź szybko, bo naprawdę mam mało czasu, no. Pozwól mi. Wrócił się. On robi to specjalnie. Szybciutko. Szybko, no! Kurde, 15 sekund, czy ileś tam, czy minut zostało. Dawaj, no kurde, uda się. Idź, stój tu, stój, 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 stój. Dalej! Ostatnie zadanie. Szybko, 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 szybko. Dobra, szybko. Kto to będzie? Ach, ty! Nic mi, kurde, nie poszło do paska. A i to będzie długo. Chyba. To więzień mnie straszy. On mi teraz robi na złość, bo on nie może uciec. Hehe. Dobra, ciśnij, ciśnij. Patrz, jak mu na ząb leci to wszystko. Ta gra jest po prostu taka wciągająca, takie emocje po prostu. Dawaj, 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 dawaj. Nie może nas przyłapać. Dawaj. O! Szybko. Ciśnij. Bądźmy na połowie, proszę. To będzie strażnik. Skąd ja to wiedziałam? Idź. Szybko na pompie. Dawaj, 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 dawaj. Bo już połowa czasu praktycznie mija. Ahu! <laughs> Ahoj, może to jakiś marynarz. Ach, kurde. Idź! Sio! <gasps> Tyle mi się udało! Jeszcze raz. Ja tu nie mam czasu, kurde, na takie gry. Ludzie, ja tu na wakacje jadę, to przed wakacjami <laughs> nagrywam. Szybko! <clears throat> Dawaj, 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 dawaj. Dobra, kręć to. Jak lasso. Tum, tum, tum. Niedobrze. Idź. Leci pompa, dobrze ci idzie. To więzień. Tak, szybko przy więźniu, idź. Ty sobie postój tutaj, więźniu, porzuć sobie gumę, popluj na podłogę. Czemu on nie chce tego robić? Kto mnie tu straszy? Więzień mnie tak wystraszył. Dawaj, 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 do połowy, do połowy chociaż. Policjant. Do widzenia! Lecimy z tym koksem, jak to się mówi. Szybciutko, szybciutko, szybciutko! A i ta muzyka jest taka pogłębiająca ten nastrój ucieczki. Tak, znaczy nie ta, tylko jak wiercimy. Lecisz, bombo.
Dobrze ci idzie. Kurde, jest więcej niż połowa, a czasu nawet nam sporo zostało. Ale na przypale polecieliśmy, ten już wchodził, a ja dalej wierciłam. Ja już tak robię, że jak on wychodzi, to ja daję. No. Lecisz, bombo. Tym, tym, trym. To będzie on. Nie, to jest więzień. Kurde, uda się jak ciul. Tym, trym. To będzie policjant. Ha! Gej! <laughs> Leć. <gasps> Aż skubaniec się wróci. Dawaj, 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 dawaj. Kto to będzie? No boję się. Jak dotknę, to on przyjdzie. Kurde. Więzień! Dawaj, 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 bo mało ci zostało. Shit! Zegar mi miga. Idź, proszę cię. Uda się teraz. Więźniu, stój, błagam cię, stój! Jest! Zrobione. Tu, tu, tu. Czy mi się udało przejść grę? Turururu, tururu. Zatwierdzony przestępca na wolności. Więzień ucieka, wydrążając tunel przez mur. To moja zasługa. O rany, udało mi się. Wolność. Dalej. Człowieku, jestem... A, to już od początku. Okej, także to było na tyle. Dajcie mi znać, jak Wam się ta gierka podobała. Oczywiście link dostaniecie w opisie. Dziękuję Wam za oglądanie, buziaczki. Pa, pa!